Dzień dobry. Szanowni Państwo, zapraszam na cykl wydarzeń specjalnych dookoła świata. Dzień dobry. Tradycyjnie pozdrawiam słuchaczy sieci polonijnych mediów w Ameryce Północnej i tych, którzy słuchają moich felietonów dookoła świata pod tytułem Fakty i wydarzenia poza Ameryką, korzystających z YouTube po wpisaniu hasła Obudź się Polsko, obudź się Polonio, tu wpisz życzenia. To hasło otwiera pełną listę felietonów tego kanału w chronologicznej kolejności. Powtarzam, jak prawidłowo zapoznać się z naszym kanałem YouTube. Informacja wielokrotnie powtarzana dla tych, którzy odwiedzą nasz kanał po raz pierwszy. Powtarzam i powtarzał będę, ponieważ YouTube nie zawsze powiadamia o publikacjach. Pozdrawiam rodaków Polaków w odległych kontynentach w Australii, Nowej Zelandii, Afryce, Europie, Ameryce Południowej, rodaków w Polsce i słuchaczy moich felietonów z bratnich narodów słowiańskich. Ze szczególnym uwzględnieniem pozdrawiam odwiedzających nasz kanał Obudź się Polsko, obudź się Polonio. Szanowni Państwo, kończąc poprzednie spotkanie antenowe, powiedziałem, że w Ameryce ósmego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego odbędą się wybory. Republikanie i ich wyborcy liczą na zwycięstwo. Wszystko wskazuje na to, że uzyskają większość w Kongresie i Senacie amerykańskim. Już zapowiadają ograniczenia w finansowaniu wojny na Ukrainie. Wielu z tych, którzy chcieli usunięcia i impeachmentu Trumpa, przegrało na, na wstępie i odpadli w politycznej rozgrywce. Ostatnio również pytałem, czy ktoś się śpieszy, aby wepchnąć Amerykę do otwartego konfliktu z Rosją, a później po przegranych wyborach przez neokonów powiedzą: rób ta co chceta, jak mówił słynny, niekoronowany król samozwaniec Polski. Amerykańskie wewnętrzne wybory mogą być nie tylko zwycięstwem dla Ameryki, ale i dla pokoju na świecie. Czy tak będzie? Przekonamy się niebawem. Proszę Państwa, kilka słów wprowadzenia. Zainteresowani swoim losem widzą, że na całym świecie dochodzi do ogromnych zmian. Wielokrotnie powtarzałem, że wydarzenia w wielu miejscach na świecie następują tak szybko, że trudno nadążyć za zmianami. Nie ulega wątpliwości, że stara cywilizacja na naszych oczach kończy się. W polonijnych środkach przekazu w Ameryce wielokrotnie podnosiłem w pytaniu temat, kogo w Ameryce reprezentuje prezydent, czy tylko wyborcę, czy kogoś więcej. Przypomnę, że w amerykańskich wyborach głosujemy bezpośrednio na kandydata, kandydatów. Obywatele wybierają prezydenta i przedstawicieli do Senatu i Kongresu amerykańskiego. Podkreślam, ponieważ w Polsce w wyborach do Sejmu obywatele głosują na listy partyjne, a te ustalają poszczególnie, poszczególne partie polityczne. To, że na listach znajdują się znane nazwiska osób ze świata sportu i rozrywki, tak zwani celebryci, niewiele ma wspólnego z zaangażowaniem w dobro kraju, natomiast ich nazwiska są dobrem dla partii politycznej, ponieważ uatrakcyjniają listy wyborcze. Wybory w Ameryce odbędą się już ósmego listopada za niespełna kilka godzin. Zmagania polityczne o wszystkie czterysta trzydzieści pięć miejsc amerykańskiego Kongresu i do Izby Wyższej, czyli Senatu. W chwili obecnej w Kongresie większość mają demokraci, dwieście dwadzieścia cztery miejsca, republikanie dwieście trzynaście. Marszałkiem W kongresie jest słynna pani Pelosi. W Senacie Ameryki na sto miejsc obydwie partie mają po pięćdziesiąt. W obradach Senatu tradycyjnie uczestniczy wiceprezydent U S A Kamala Harris. Głos pani wiceprezydent jest decydującym i dzięki temu demokraci mają pięćdziesiąt jeden głosów. Tym samym są w stanie przegłosować, co zechcą. Najnowsze prognozy na nadchodzące wybory wskazują, że republikanie mogą zdobyć większość w kongresie do poziomu dwustu trzydziestu dwóch miejsc. Tym samym demokraci będą mniejszością. Warunkiem większości w kongresie amerykańskim będzie dwieście osiemnaście posłów. Szanowni Państwo, demokratyczny prezydent Ameryki Biden widzi, dobrze widzi, że prawie wszystko mu się wali. Natomiast w kampanii politycznej wsparcia dla kandydatów demokratycznych udziela, podróżując po Ameryce, były demokratyczny prezydent Obama. Wbrew temu, co piszą po polsku niezorientowani mieszacze, prezydent Biden jest mocno niepopularny. Informuję o tym i infor- za amerykańskimi mediami i nawet te, które popierają kierunek demokratów. Biden nieczęsto spotyka się z wyborcami, ponieważ niewiele ma do zaoferowania, przecież jest urzędującym prezydentem. Na przykład takich wysokich cen benzyny w Kalifornii nie było w historii Ameryki. Kalifornia pro-, przoduje w niechlubnej liście wysokich cen. Inflacja widoczna gołym okiem. Podróże Bidena do Arabii Saudyjskiej nic nie pomogły. Proszę Państwa, prawdą jest, że Ameryka nie darzyła sympatią Arabii Saudyjskiej i państw OPEC. Ostatnio prezydent Biden nalegał, aby państwa Zatoki Perskiej zwiększyły wydobycie ropy naftowej. Odczytano to jako posunięcie polityczne, aby przed wyborami nie wkurzać wyborców i obniżyć ceny na stacjach benzynowych. OPEC i Arabia Saudyjska odprawili Bidena z kwitkiem. Nie mając wyboru, Biden kontynuuje zasilanie amerykańskiego rynku paliw rezerwami strategicznymi zgromadzonymi na wypadek poważnego kryzysu. A inni mówią, byle, byle do wyborów. Poważny kryzys już jest i wybielanie sytuacji na nic się zda.
Nie wszyscy z Partii Demokratycznej popierają politykę administracji prezydenta Bidena. W wywiadzie dla stacji Fox News Tulsi Gabbard, była kandydatka na prezydenta Ameryki, w wywiadzie dla felietonisty Fox News Carsona powiedziała o liście skierowanym przez grupę polityków z Partii Demokratycznej do prezydenta Bidena. Pani Gabbard stwierdziła, że w liście petycji powiedzieli prawdę, że trwający konflikt zastępczy z Rosją nakłada ciężkie obciążenia na barki zarówno narodu ukraińskiego, jak i amerykańskiego. Podobno takie oświadczenie uznano za bardzo odważne. Mimo że w liście petycji do prezydenta nie ujawniono konkretnego stanowiska w sprawie konfliktu zbrojnego na Ukrainie. Okazało się również, że przedstawiciele lobby przemysłu zbrojeniowego i zwolennicy konfliktów zbrojeniowych, nazwanej waszyngtońskimi podżegaczami wojennymi, kontrolują prawie całą Partię Demokratyczną. Tym sposobem rozbili na drobne części tych z Partii Demokratycznej, którzy chcieli dyplomacji i pokoju na Ukrainie. Republikanie krzyczą, że Ukraina stała się workiem bez dna i bez perspektyw na sukces. Pozostanę na chwilę przy toczącym się konflikcie zbrojnym na Ukrainie, ponieważ ten temat wielokrotnie przewijał się w czasie kampanii wyborczej. Szanowni Państwo, trzydziestego pierwszego października w amerykańskiej i sojuszniczej prasie zachodniej opublikowano informację pochodzącą z czerwca bieżącego roku, jak prezydent Biden w czasie rozmowy telefonicznej stracił cierpliwość i krzyczał na ukraińskiego prezydenta Zełenskiego. Biden powiedział, że Zełenski nie docenia amerykańskiej pomocy, a ciągle żąda więcej i więcej. Zastanawiające jest to, dlaczego na kilka dni przed wyborami opublikowano tą informację z pięciomiesięcznym opóźnieniem. Pozostawiam wam, szanowni słuchacze, do indywidualnej oceny. Dlaczego właśnie teraz? Amerykańska prasa, mająca swoje kontakty w amerykańskich agencjach rządowych, informuje, że jeszcze nieoficjalnie, ale stanowczo amerykańska administracja prezydenta Bidena sygnalizuje Ukrainie otwartość do negocjacji z Rosją. Amerykańscy politycy oficjalnie odrzucają amerykański, ukraiński, publicznie demonstrowany postulat, że rozmowy pokojowe z Rosją będą możliwe po odsunięciu od władzy prezydenta Putina. Ukraińcy nie mówią, kto ma odsunąć od władzy Putina. Ukraina nie jest w stanie tego dokonać.
Sugestie amerykańskich urzędników, polityków są obliczone na próbę utrzymania wsparcia innych krajów, których wyborcy znacząco nie wspierają konfliktu i dalszego jego kontynuowania. Demokratyczne plany konfliktu są bez określenia planu energetycznego przetrwania nadchodzącej zimy w krajach Europy. A tak w przedwyborczą niedzielę informuje agencja Reuters, czytują, cytując tych, którzy mają dobre kontakty w kręgach amerykańskiej administracji rządowej, oczywiście pod warunkiem zachowania anonimowości. Potężne demonstracje z żądaniem zakończenia konfliktu na Ukrainie odbyły się we Włoszech, Niemczech, Francji i Czechach, a są mało nagłaśniane. Republikańscy kandydaci w nadchodzących wyborach, mający duże poparcie wyborców, głośno i otwarcie mówią, że wygrana republikanów to koniec finansowania konfliktu na Ukrainie. Pieniądze dla amerykańskich obywateli, nie na wojnę. Takie hasła towarzyszą kampanii wyborczej. Jest jeszcze jedna ważna informacja dotycząca konfliktu zbrojnego na Ukrainie. Oto czterogwiazdkowy amerykański generał na antenie amerykańskiego Fox News dokonał szczerego wyznania, cytuję, za jedyne sześćdziesiąt sześć miliardów dolarów poprowadziliśmy Ukrainę do wojny z Rosją i dodał, że inwestycje, inwestowanie w Ukrainie, w Ukrainę jest dzisiaj opłacalne, ponieważ za stosunkowo niewielkie pieniądze w interesie Ameryków, Ameryki, Stanów Zjednoczonych w wojnie z Rosją giną nie Amerykanie, a Ukraińcy. Koniec cytatu. Tym samym skrytykował republikańskich polityków występujących publicznie przeciwko finansowaniu przez Amerykę konfliktu na Ukrainie. I tu nasuwa się refleksja, czy emerytowanych generałów w Polsce stać na prawdę i szczerość. To, co powiedział amerykański generał, może nie podobać się, ale powiedział prawdę. Tak oceniają inni wpływowi politycy obu partii w Ameryce. Szanowni Państwo, wszystko wskazuje na to, że republikanie w wyborach dwa tysiące dwudziestego drugiego zwyciężą zdecydowanie. Przeciętny Amerykanin zaniepokojony jest wzrastającą inflacją, szalejącą drożyzną, nielegalnym przekraczaniem granicy przez nieudokumentowanych.
Republikanie ironizują, że demokraci nie chcą płotu granicznego z Meksykiem, ale płot wokół Kapitolu chętnie postawią, odnosząc to do niekończących się przesłuchań z szóstego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku. Biden i Partia Demokratyczna płotu na granicy z Meksykiem nie buduje, ale wycofali się z wcześniejszego stanowiska otwartych granic. Otwartych granic już oficjalnie nie ma. Powrócono do postulatu Trumpa. Proszę Państwa, wielu z moich rodaków nie rozumie politycznego kabaretu. Media i politycy sprzyjający demokratom mówią, że wygrana demokratów to wygrana demokracji. Kiedy wygrywają republikanie, wtedy propaganda mówi, pisze, że demokracja jest zagrożona. To nazywam kabaretem z dziwnym poczuciem humoru. W kilku stanach Ameryki, gdzie są mocne polityczne wpływy Partii Demokratycznej, kandydaci w czasie kampanii przedwyborczej głośno postulowali, że bez aborcji nie ma demokracji. Przegrywają oni i ich postulaty. W sondażach, mimo że te nie sympatyzują z republikanami, demokraci tracą i to znacząco. Podobnie w Polsce, kiedy rządzący wykonują polecenia Brukselki, jest cacy. Kiedy odmawiają, dostają naklejki nacjonalistów, dyktatorów i jeszcze gorzej. Węgierski premier Orban dostał od wajchowych naklejkę czarnej owcy w Unii Europejskiej. Tak na zlecenie światowych wajchowych piszą media. Tylko bezmózg nie rozumie takich zagrywek. W Ameryce trwają naciski polityczne na Sąd Najwyższy, ale żadne z nich nie odnoszą pożądanego skutku. Sąd Najwyższy w Ameryce funkcjonuje prawidłowo. Polsce i Polakom życzę prawidłowego funkcjonowania Sądu Najwyższego w Polsce. Proszę Państwa, wybory w Ameryce to ekonomia i polityka zagraniczna. Z oficjalnych danych Departamentu Skarbu amerykański dług rządowy w maju bieżącego roku w chińskich rękach był wart łącznie ponad dziewięćset osiemdziesiąt miliardów amerykańskich dolarów. Jednak wartość tego długu w portfelach chińskich inwestorów jest najniższa od maja dwa tysiące dziesiątego roku. Na pierwszym miejscu wśród największych zagranicznych wierzycieli Ameryki wciąż pozostaje Japonia.
Niedawna wizyta niemieckiego kanclerza Scholza w Pekinie ukazała prawdziwe kulisy konfliktu na Ukrainie. To nic innego jak powstrzymanie ekonomicznej ekspansji Rosji i Chin na Europę. Nie powiodła się próba zmiany na stanowisku lidera komunistycznych Chin. Wizyta kanclerza Niemiec nastąpiła tuż po tym, jak prezydent Chin Xi zapewnił sobie trzecią kadencję jako sekretarz chińskiej partii. W dwa tysiące dziewiętnastym roku Niemcy podpisały umowę z Chinami i z tym samym prezydentem Chin, a teraz ten sam Xi podpisał nową umowę z nowym kanclerzem Niemiec. Kontynuacja polityki niemieckiej nie ulega zmianie. A tym, a w tym kontekście pytam, zapytam, czy w Polsce jest kontynuacja polityki? To jest pytanie. Podróż Scholza trwała tylko jeden dzień. Była to pierwsza wizyta europejskiej głowy państwa w Chinach od czasu konfliktu rosyjsko-ukraińskiego. Z pozoru to, o czym mówię, dla nieznających układów na świecie może niewiele ma wspólnego z amerykańskimi wyborami, ale tylko z pozoru. Ekonomia jest podstawą każdego państwa. To, czy konflikt na Ukrainie będzie trwał, zdecyduje Wall Street, ale to zagadnienie do omówienia w czasie innego spotkania. Media piszące po polsku słowem nie rozwinęły tematu tego, co powiedział niemiecki kanclerz w Chinach, a ten jednoznacznie powiedział chińskiemu Xi, że Niemcy popierają zasadę jednych Chin. Scholz powiedział to do prezydenta Xi, nie pozostawiając niedomówień, że Niemcy popierają zasadę jednych Chin. Wielu amerykańskich polityków uważa odwrotnie. Proszę Państwa, czy to oznacza, że Niemiec Scholz przestał bać się Bidena i Ameryki w ogóle? Proszę to przemyśleć. To, co powiem w tej chwili i też z pozoru nie odnosi się do amerykańskich wyborów, też z pozoru, ale nie można pominąć faktu, że kanclerz Niemiec do Chin przyjechał z najlepszym garniturem niemieckiego biznesu. Meine Sie Damen und Herren, a oto niektórzy z zaplecza kanclerza Niemiec w czasie wizyty w Chinach, cytując za nieoficjalną albo bardziej oficjalną prasą chińską. Dwunastu niemieckich gigantów, albo inaczej śmietanka przemysłu niemieckiego, tak zatytułowano w prasie, a na czele delegacji szefowie Volkswagena, Siemensa, Deutsche Bank, chemicznego giganta B A S F i inni. Obiektywni obserwatorzy od dawna twierdzą, że faktycznie to ta delegacja z jeszcze większym zapleczem rządzi w, Chin, w Niemczech. Wszyscy z delegacji niemieckiej otrzymali zwolnienie z surowych chińskich przepisów kwarantanny z powodu z kowida, a obowiązującej każdego, kto wjeżdża do Chin. Tym razem to z COVID poszedł na kwarantannę. I co, proszę Państwa, można? Można. Wszyscy bez kwarantanny tryskają zdrowiem. A tak na marginesie tego, o czym mówię, stawiam do rozważenia pytanie. Ciekaw jestem, jakie biznesy giganty z Polski pojechałyby do Chin. Wiemy, że Chińczycy zachowali się mało przyjaźnie wobec ministra obrony z Polski, odmawiając możliwości skorzystania z chińskiej przestrzeni powietrznej w planowanej podróży do Korei Południowej. Ileż to razy powtarzam, że myślenie podobno nie boli. Jednakże trzeba się odrobinę wysilić. Czy teraz, szanowni państwo, rozumiecie, że delegacja kanclerza w Niemczech odsłoniła prawdziwe oblicze konfliktu na Ukrainie? Ślepy widzi, że chodzi o powstrzymanie ekspansji ekonomicznej, być może i nie tylko, Rosji i Chin w kierunku Europy. Chiny wkrótce ekonomicznie będą zarządzać Europą. Innymi słowy, chiński ekonomiczny ból głowy w Ameryce. Już w chwili obecnej Chiny mają poważne udziały w kluczowych portach morskich Europy. Są to porty holenderskie, ważne, grecki Pireus i port w Hamburgu. Amerykańscy politycy o tym wiedzą. Węgry ekonomicznie prawie należą do Chin. Włoska prasa informuje o dużych chińskich inwestycjach w ich kraju. Nie trzeba wojny, proszę Państwa, konfliktów zbrojnych. Wszystko to odbywa się w imię zysków, inwestycji i oczywiście walki o prymat z Ameryką. Chińska ekspansja w Europie wymaga Innego omówienia, a wynika z poważnych błędów Ameryki i nie tylko dyplomatycznych. Proszę Państwa, na naszych oczach powstaje nowy, potężny sojusz Chiny, Niemcy i Rosja. Powtarzam, wizyta niemieckiego kanclerza w Chinach wymaga osobnego, niezależnego omówienia. Wybory amerykańskie to również wybory o ekonomiczne pierwszeństwo na świecie, a w tym krótkim opisie, który przedstawiłem, pierwszeństwo Ameryki nie od dziś jest zagrożone. Powstaje pytanie, czy odwrócenie tego zagrożenia jest możliwe? Normalni politycy w Ameryce widzą, co dzieje się wokół Ameryki. Widzą i chcą zmiany. Jednocześnie oświadczam, że nie chodzi tylko o Trumpa, ale o prawdziwą Amerykę. Trump cały czas prowadzi kampanię przedwyborczą dwa tysiące dwudziestego czwartego. Scala szerokokątnie Partię Republikańską. Nikt nie powiedział, że to on wystartuje w wyborach dwa tysiące dwudziestego czwartego. Są też inni republikańscy kandydaci ze Stanów Południowych Ameryki. Szanowni Państwo, amerykańskie wybory dwa tysiące dwudziestego drugiego są chyba najważniejszymi wyborami w powojennej historii Ameryki, a także świata. Powtórzę to, co powiedziałem na wstępie spotkania, że amerykańskie wewnętrzne wybory mogą być nie tylko zwycięstwem dla Ameryki, ale i dla pokoju na świecie. Dziękuję za dzisiejsze spotkanie i zapraszam do głębokich przemyśleń. Pytam, co stanie się z naszą Polską w nowej politycznej rzeczywistości po wyborach w Ameryce? A także proszę, powiedzcie, z którym krajem Polska, ojczyzna wszystkich Polaków, ma normalne, przyjazne stosunki gospodarcze i polityczne. Pozostawiam Was, szanowni słuchacze, z pytaniami do przemyślenia i zapraszam na YouTube. Tymczasem dziękuję.